Znajdujemy się już na ostatniej prostej do NXT TakeOver Portland, którego karta wygląda naprawdę obiecująco. Jednak wszyscy doskonale wiemy, że wydarzeniem, na które tak naprawdę każdy czekał, nie było żadne TakeOver, tylko randka Otisa z Mandy Rose. Jak wyszło? Zapraszamy na podsumowanie tygodnia. W tym tygodniu na Raw przywitali nas Seth Rollins, już nie Buddy Murphy oraz AOP. Hypowali oni dzisiejszą walkę wieczoru, którą miało być długo już zapowiadające się starcie między ekipą Monday Night Messiah a Kevinem Owensem, Samoa Joe i Viking Raiders. Rollins stwierdził, że stara się być cierpliwy jak może, jednak Kevin Owens zaczyna wyprowadzać go z równowagi. Sethowi przerwał sam zainteresowany i powiedział, że Rollins z tygodnia na tydzień mówi więcej i głupiej. Seth powiedział, że Owens jest sam, później do Owensa dołączyli Ivar i Eric, następnie jeszcze Joe i rozpoczął się brawl. Krótko mówiąc, otrzymaliśmy taki sam segment, jaki otrzymujemy ostatnio niemal co tydzień. Pierwszą walką wieczoru było starcie o tytuł Women's Raw między Becky Lynch a Asuką. Bez żadnych niespodzianek, zwycięstwo odniosła oczywiście Becky, jednak najważniejsze stało się dopiero po walce. Na Raw zadebiutowała bowiem Shayna Baszler, która nie dość, że brutalnie zaatakowała mistrzynię, to swój atak zakończyła ugryzieniem ją w szyję, co zaowocowało obfitym krwawieniem. Lekarze zabrali Becky na zaplecze, jednak ta stwierdziła, że nie potrzebuje pomocy i ukradła karetkę, żeby nie jechać do szpitala. W późniejszej części show Lynch wróciła na arenę i powiedziała, że nie odpuści Shaynie tego ataku. Pozostając w temacie dywizji kobiet, na Raw czekało nas również starcie między mistrzynią NXT Rheą Ripley a Sarą Logan. Oczywiście Rhea odniosła zwycięstwo w mniej niż minutę, a po walce domagała się odpowiedzi ze strony Charlotte na wyzwanie, które Australijka rzuciła jej tydzień temu. Flair pojawiła się na stage'u i jednak znów nie odpowiedziała jasno na pytanie, a jedynie stwierdziła, że po niedzieli, gdzie Rhea zmierzy się z Bianką, ta może już nawet nie być mistrzynią. Na show pojawił się również Randy Orton, który drugi tydzień z rzędu miał wyjaśnić swój atak na Edge'u. Jednak tym razem przerwał mu Matt Hardy. Zaczął on przypominać wszystkim jego wspólną historię właśnie z Edge'em. Mówił on o pierwszym tag teamowym ladder meczu oraz pierwszym TLC meczu. Spytał Randy'ego, co jest z nim nie tak i w odpowiedzi ten próbował wykonać mu RKO, jednak Matt skontrował. Niewiele to dało, ponieważ Brawl ostatecznie wygrał Orton i wymierzył Mattowi chairshot w głowę, dokładnie w taki sam sposób, w jaki zrobił to Edge'owi. Medycy wynieśli Matta z areny i wiele wskazywało na to, że był to ostatni występ Matta w ringu WWE, jednak w ciągu tygodnia dowiedzieliśmy się, że Hardy zmierzy się z Ortonem za tydzień. W walce wieczoru Seth Rollins, Murphy i AOP zmierzyli się z Kevinem Owensem, Samoa Joe i Viking Raiders. Długo zapowiadany pojedynek wygrała drużyna Rollinsa, po tym jak ten wykonał na Samoa Joe Curb Stomp, pozostawiając Murphy'emu do przypięcia. Pytanie brzmi, czy to koniec tej rywalizacji? WWE pozostaje już tylko dać nam walkę Seth Rollins vs Kevin Owens, czy jednak poczekają z tym do WrestleMania? Na to pytanie odpowiedź dostaniemy prawdopodobnie w najbliższym czasie.
Żółtą tygodniówkę otworzył Roderick Strong, który domagał się konfrontacji z Velveteen Dreamem, który powrócił tydzień temu z kontuzji i umieścił rodzinę Stronga na swoich spodniach. Roderick stwierdził, że tym sposobem konflikt z Dreamem stał się bardziej osobisty i nie chodzi już tylko o tytuł North American. Strongowi przerwał jednak nie Dream, a Bronson Reed, którego wraz z Undisputed Erą Roderick zaatakował tydzień temu. Reed domagał się walki. Strong przyjął wyzwanie i panowie zmierzyli się ze sobą. Pod koniec walki światła na arenie zaczęły świecić na fioletowo i na Titantronie zaczęła wyświetlać się charakterystyczna dla Dreama animacja dymu. Ta próba rozproszenia nie przeszkodziła jednak Strongowi w odniesieniu zwycięstwa. Po walce na ekranie pojawił się sam Dream i powiedział, że gdyby Rodericka kiedyś zabrakło, on z chęcią spełniłby wszystkie marzenia jego żony, Mariny Shafir. Kolejnym starciem była walka pomiędzy Dakotą Kai oraz Candice LeRae, przez którą tydzień temu Kai przegrała swoją walkę z Tegan Nox. Po zaciętej walce Nowozelandka zrewanżowała się na Candice i wygrała starcie, wykonując roll-up. Po walce LeRae ruszyła na Kai, jednak ta zaatakowała ją gongiem. Na pomoc przybyła Tegan Nox, z którą Dakota zmierzy się w Street Fight meczu na TakeOver Portland. Bójkę między paniami przerwać musiała ochrona. Na NXT zmierzyli się ze sobą dwaj byli mistrzowie NXT Cruiserweight, Lio Rush i Angel Garza, a na szali znalazło się miano pretendenta do wspomnianego tytułu. Zaskakująco, zwycięsko wyszedł z tego starcia Lio Rush, wykonując roll-up, i to on otrzyma szansę na zawalczenie o utracony tytuł z Jordanem Devlinem. Po walce na arenie pojawił się sam Irlandczyk, gratulując Rushowi wygranej i świetnego meczu. Panowie zmierzą się ze sobą za tydzień, jednak Devlin nie daje Rushowi żadnych szans i podczas starcia pokaże mu, dlaczego nie warto stawać z nim do walki. Następnym pojedynkiem na gali było starcie między obecną pretendentką do tytułu kobiet NXT Bianką Belair a Santaną Garrett. Oczywiście walka długo nie trwała, ponieważ Belair rozprawiła się z przeciwniczką w nieco ponad 40 sekund. W walce Bianca chciała wygłosić promo, jednak przerwała jej sama mistrzyni. Powiedziała, że na TakeOver Belair nie ma z nią większych szans i między paniami wywiązała się bójka, którą wygrała pretendentka po wykonaniu na mistrzyni KOD. W walce wieczoru Adam Cole zmierzył się w non-title meczu z Kushidą. Pojedynek ten był wynikiem ataku Undisputed Ery na Japończyka sprzed tygodnia. Walkę wygrał Adam Cole, wyglądając silnie przed jego pojedynkiem z Tommaso Ciampą na TakeOver Portland. Po main evencie na arenie pojawił się jeszcze Tommaso Ciampa i zrobił z Colem krótki face-off. Tommaso powiedział, że na TakeOver zamierza odzyskać swoje życie z powrotem, na co Cole odparł Over my dead body. AEW Dynamite rozpoczęliśmy od starcia o tytuły Tag Team między mistrzami Adamem Page'em i Kenem Omegą a SCU. Przed walką na Titantronie pojawili się członkowie Dark Order i stwierdzili, że jest ich więcej, niż się wydaje, I ktoś z nich może być nawet bliżej, niż ktokolwiek przypuszcza. Po tym krótkim promie rozpoczęła się walka, którą wygrali Omega i Page po dosyć kontrowersyjnym finiszu, ponieważ Frankie Kazarian, będąc przypinanym przez Omegę, w ostatniej chwili złapał się liny, jednak sędzia mimo to odliczył do trzech. Nie wiadomo, czy był to botch, czy planowany zabieg, jednak komentatorzy sprzedawali to tak, jakby wszystko było w porządku. Po pojedynku, gdy mistrzowie opuścili już ring, na arenie pojawił się Dark Order, otaczając SCU. Na pomoc byłym mistrzom przybyli Best Friends, a później po kolei na arenie zaczęły pojawiać się wszystkie tag teamy, które za tydzień zmierzą się ze sobą w Battle Royalu o miano pretendentów do tytułów mistrzowskich na pay-per-view Revolution. Między drużynami rozpętał się wielki brawl, który ostatecznie wygrali Young Bucks i Best Friends. Następną walką był pojedynek między Dustinem Rhodesem a Samim Guevarą, w którego narożniku stanął Jake Hager. Starcie wygrał Rhodes, który po pojedynku wyzwał Jake'a Hagera do walki na Revolution. W trakcie gali zostało nam potwierdzone, że ta walka się odbędzie, a Hager tym samym zaliczy swój ringowy debiut w AEW. Kolejnym pojedynkiem mistrzowskim na gali była walka o tytuł kobiet AEW, gdzie Riho broniła swojego mistrzostwa z Nylą Rose. Po wielu miesiącach uganiania się za tytułem, Native Beast osiągnęła upragniony cel i została mistrzynią AEW Women's. Po walce udała się na zaplecze, aby pokazać wszystkim osobom, które w nią nie wierzyły, w tym Kenemu Omedze, że byli w błędzie. Tygodniówkę zakończyliśmy walką zapowiadaną jako Eye for an Eye między Jonem Moxleyem a Santaną, któremu tydzień temu Mox uszkodził oko kluczykami do Forda. Jeszcze przed samym starciem panowie wdali się w brawl między publicznością, jednak ostatecznie wrócili do ringu, gdzie zaczęli oficjalną walkę. Zwycięstwo odniósł oczywiście Jon Moxley, który na Revolution zmierzył się o główny tytuł z Chrisem Jericho. Po walce pretendent został zaatakowany przez całe Inner Circle. Pod sam koniec swoje trzy grosze dołożył Jeff Cobb, którego współpracę z AEW ogłoszono wcześniej na gali. Za tydzień zmierzy się on z Jonem Moxleyem, zaliczając tym samym swój debiut w federacji. Show zakończyliśmy widokiem Inner Circle i Jeffa Cobba świętujących nad pobitym Moxleyem. Warto dodać, że sam Cobb oficjalnie nie dołączył do Inner Circle. Walentynkowy epizod SmackDown rozpoczął nam talk show Moment of Bliss, hostowany przez Alexę Bliss i Nikki Cross. Zawodniczki najpierw złożyły wszystkim walentynkowe życzenia, a następnie przywitały swojego gościa Carmelę. Carmella tydzień temu wygrała Fatal 4-Way o miano pretendentki i dziś zmierzy się z Bayley o SmackDown Women's Championship. Carmella powiedziała, że niegdyś była przyjaciółką z Bayley, jednak wtedy powróciła Sasha Banks i ich drogi się rozeszły. Ten wywód przerwała sama mistrzyni Bayley, która stwierdziła, że nigdy tak naprawdę nie przyjaźniła się z Carmelą, jedynie było jej jej żal i próbowała wziąć ją pod swoje skrzydło. Carmella zirytowała się i zażądała walki w tej chwili. Tak też się stało i pierwszą walką wieczoru było starcie o tytuł mistrzowski Women's SmackDown, które wygrała Bayley, trzymając nogi na linach w czasie przypięcia. Po walce Bayley zaatakowała przeciwniczkę, jednak na pomoc Carmelli przybyła Naomi, która odwróciła uwagę mistrzyni. Rozproszenie wykorzystała Carmella, która razem z Naomi powaliła Bayley. W późniejszej części show czekał nas wywiad z Hulkiem Hoganem, Przeprowadzony w podobny sposób jak zeszłotygodniowa rozmowa z Goldbergiem. Tematem rozmowy było dołączenie stajni NWO, której członkiem był Hulkster, do WWE Hall of Fame. Hogan mówił, jaki to zaszczyt dla niego i innych członków, a później podjął temat walki Goldberga z The Fiendem na Super Showdown. Wtedy rozmowa została przerwana przez Firefly Funhouse. Wyatt zaczął w żartobliwy sposób naśladować Hogana, m.in. grając na pasie Universal jak na gitarze, czy zrywając koszulkę w charakterystyczny dla Hulkstera sposób. Na koniec Bray dodał, że Hogan powinien uważać, ponieważ na jego ścianie znajdzie się miejsce na jeszcze jedno zdjęcie ofiary Fienda. Po tym segmencie nadszedł czas na najbardziej wyczekiwaną część gali. Coś, na co czekaliśmy od tygodni. Na randkę Otisa z Mandy Rose. Otis szykował się na ten dzień całe życie. I wiecie, co dostaliśmy? Otóż Otis spóźnił się minimalnie na randkę w restauracji i zamiast niego z Mandy Rose umówił się Dolph Ziggler. Wy też czujecie tą niesprawiedliwość? No właśnie, nie ma sprawiedliwości na tym świecie. I zamiast zobaczyć w te walentynki wesołego i zakochanego grubaska, zobaczyliśmy Otisa ze złamanym sercem. Apeluję więc teraz do wszystkich, żebyście w komentarzach pod tym filmem napisali, co złego zrobilibyście Zigglerowi. Hatfu! W walce wieczoru John Morrison i The Miz zawalczyć mieli z Romanem Reignsem i tajemniczym partnerem, którym okazał się Daniel Bryan. Walkę wygrali face'owie po tym, jak Reigns wykonał Speara na The Mizie. Po walce Reignsa zaatakował King Corbin. Ale kogo to tak naprawdę obchodzi, skoro Otis dalej jest samotny? Z naszej strony to już tyle. Odwiedźcie nasze media społecznościowe i zasubskrybujcie kanał i jebać Zigglera. Trzymajcie się i cześć.